Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MasterSeba i dziś zagramy w pierwszym odcinku The Forest. Pomyślałem, że nie ma co nagrywać ten początek. Dobra, <laughs> przyznam się, nagrywałem początek, ale przez przypadek coś źle się stało i nie nagrałem. Nie nagrałem. Ale dużo prawda, że nie zrobiłem, tylko te trzy pochodnie. Tą piękną ścianę. Ognisko. Wezmę sikierkę. Ognisko. I tutaj moją chatkę. Fajna jest ta miejscówka, bo ma takie fajne przejście. O. Weź ten kamień, no. Dziękuję. To nie znaczy, że masz go wywalać. A, bo mamy już 5. Aha, dobrze więc. I co myślę w dzisiejszym odcinku zrobić? Myślę zrobić w dzisiejszym odcinku. Zaraz to pokażę. O, to. Pięknie, pięknie, ładnie zrobić to. Zaraz zobaczycie. Zaraz już zobaczycie. I... A po co ja w ogóle mówię to, co ja klikam? I tu jeszcze E. No. To właśnie chcę zrobić. A potem ja chcę zrobić, dobra, już nie będę tak przedłużał. Ściana, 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 ściana. Dobra, mamy ścianę. I trzeba zrobić ją tak trochę w tej ścianie. E. I bierzemy naszą drugi szkielet ściany. E. A to można już usunąć C. I to będzie plan na dzisiejszy odcinek. Wiem, że wszystkiego nie zrobię, ale to ma być plan. I będzie taka fajna góra tutaj. I będę mógł normalnie patrzeć na kanibale, którzy nie będą mogli wejść do mnie, a będą musieli chodzić naokoło. A tak naprawdę będą się za każdym razem zapalali dzięki moim trzem pochodniom, choć tak i tak dalej zrobię drugi łuk takich pochodni. Jeśli by przeszli przez pierwszy łuk, to najdą na drugi łuk. A to będzie tak specjalnie ustawione, że jak jest tu i tu, to będzie po środku tych tu. I będą po prostu biegli i bum. Po wszystkim. Więc na co możemy czekać? Bierzemy się za ścinanie drzew. Dobra, tu drzewo ściąłem. Idziemy trochę wyżej. Myślę, że tam będzie się lepiej ścinało drzewo. Wiem, że tam jest wioska tych pancałów. Nazwę ich pancałami. Nie, to są po prostu kanibale. Zwyczajni kanibale. Najzwyczajniejsi w swojej odmianie. Kanibale. Dobra, zaczniemy od tego drzewa. Spróbuję zrobić jak najwięcej przez ten cały dzień. Więc trochę się pospieszę. Ścinaj szybciej te drzewo.
Zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Dziękuję. I idziemy dalej ścinać drzewo. Proszę, tylko nie spadnij tam do przepaści. Choć z moim szczęściem na pewno tam spadnie. I jak no? Przecież to jest moje szczęście. Spadaj. Tu jest najdalszy. I ten. Ej, on chyba nawet do mnie do chaty leci. To może być. Dobra. Niesiemy nasze drewienko. I robimy naszą podkładkę. Najpierw to zrobimy, czy to nakładka. Nie wiem, jak to się nazywa, ale zrobimy najpierw to u dołu. 2 na 5. I jeszcze kamienie. Kurde, kamienie. Boże, patyki, co ja gadam. O, ale walnęło po uszach. Tak mam ustawione ekstra. Kurde, słuchawki, że aż mi tak po uszach walnęło. No weź to! Weź to. A, w dupę idź. Patyku. Nawet nie da się złapać ich. No, głupie patyki. Trzeba czekać, aż tydzień poleżą i wtedy będzie dopiero się dało je wziąć. No, co jest? Śmiecie głupie. A, idź się. Dobra, zetnę to. Dobra, mam tu. Jest, okej. Wziąłem patyki. Wezmę potem sobie te drzewo. Wolę najpierw ściąć drzewa, a potem zbierać te patyki. Zetniemy sobie teraz te drzewo, które daje aż 5 tych drewienek. Drzew, czy części drzew. Naprawdę masz problem z trafieniem w te drzewo? Nie, już wszystko jest dobrze. No. Ja walę. Dobija mnie w niektórych momentach ta gra. Ale z tym się da wytrzymać. Gorsze jest czasami, jak się chce rozwalić kanibala i mieć z jego te części ciała, a okazuje się, że wywali się na 200 metrów do góry. No brawo, choć raz, choć raz. Yeah, yeah. Ja wezmę, które jest tam najdalej. Żeby potem jak najmniej chodzić. 6. Gdzie tu jest wejście? Dobra. Pójdziemy sobie spacerkiem, aby się trochę uzupełniało nasze zmęczenie.
Naprawdę jednego drewienka, jednej części drzewa. O, najlepiej. Jednej części drewna nam zabrakło. Są bale czy bele, nie wiem jak to nazwać, ale niech będą to drewienka. Drewienka to można nazwać jakby coś małego było, jakieś małe drewienko. Ale nie, duże bele nazwij drewienkiem. Albo drewno najlepiej. No, to będzie chyba najlepiej drewno. I tutaj jeszcze bala została. Zaraz po nią przyjdziemy, niech się nie martwi. Nie zapomnimy o niej. Kurde, noc idzie. Dziękuję. Proszę, powiedz, że schody. No nie, też 5. I znów walnęło mi po uszach. Ach. Dobra, rozpalimy sobie ognisko, weźmiemy naszego... Ale dziwna ta jaszczurka, bez tej skóry. Poczekamy chwilę, bo czasami może mi się spalić. Szybko. No zaraz, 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 zaraz. No nie. Będziemy tak czekać. Dobra, mamy już jedzonko. I idziemy ścinać nasze drewienka. Już trochę możemy szybciej biegać. Uzupełniło nam się te zmęczenie, czy jak to można nazwać. Proszę, ty też spadnij na tą stronę. No i też nie będzie trafiał. Ależ to głośno, ja sobie ściszę trochę. Bo ja w ogóle nawet nie słyszę, co ja mówię. Przez tą wodę spływającą. Ale powiem, że to jest realistyczne, bo tu widać kamienie, przez które woda zmyła. Albo po prostu są tu kamienie. I spada tam. No i jak? No przecież Seba wszystko zgadnie, przecież to jest czarodziej, tak? No taki. Proszę. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Udało się. Tylko żebym nie spadł tutaj nigdzie. Bo u mnie to jest wszystko możliwe. Kurde, niska temperatura. O, i tutaj jest. Tutaj już wszędzie są powywalone. Nie wiadomo gdzie. O kurde, jedna słuchawka mi przestała działać. Dobijemy tam.
Jeszcze tylko... Ile tam było trzeba? Aha, jeszcze jedna. A weźmiemy dwie. Na wszelki wypadek. A po co brać jedno, jak można razu wziąć dwie i od razu uzupełnić drugą? No nie powiem. Dobry sposób, jeśli się nie chce iść naokoło góry, ale wolę nie ryzykować, bo mnie zaraz coś się stanie, że wpadnę przez przypadek poza światy albo pod świat i się zabiję po prostu. W tej grze wszystko jest możliwe. Powiem wam wszystko. Yeah! Mogę zacząć od dołu, ale a co tam? Prawdaż? No i jeśli to już zrobiliśmy i to chyba będzie wszystko w tym odcinku, a dalszą część chyba skończę poza odcinkiem. Myślę jeszcze na górze tu zrobić dokończenie, więc chyba zrobię to poza odcinkiem. O, i jeszcze mogę zrobić tutaj, w tą stronę. Nawet chyba tutaj zrobię w tą stronę, a tutaj będzie w tą stronę. Albo może będzie się dało na dwie strony. Zobaczę, zobaczę, wszystko jeszcze jest możliwe. No to ja się z wami żegnam. Jeśli ten filmik wam się spodobał, albo tobie, nie wiem, wiele osób nie oglądacie, pewnie jedna osoba mnie obejrzy. Ale jeśli się filmik spodoba, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał. Wszystko to jest pod filmikiem, więc się nie martw. O kurde. Rozpal szybciej to ognisko. No to ja się z wami żegnam. I do następnego odcinka. Narka.